Dzień dobry Państwu. Decyzja Bena Bernanke o QE3 wywołała, jak pamiętamy, niemałą euforię na rynkach walutowych, w wyniku czego euro-dolar znalazł się bardzo wysoko. Obecnie kurs wynosi około 1,3115. W dniu dzisiejszym wpływ na niego mogą mieć informacje dotyczące bilansu płatniczego i bilansu handlu zagranicznego w strefie euro, odpowiednio o godzinie 10 i 11. Natomiast o 14:30 pojawi się jeszcze odczyt indeksu New York Empire State ze Stanów Zjednoczonych. W ogóle, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, to trzeba mieć na uwadze, że dużo istotnych danych z rynku pracy, rynku nieruchomości, a także z przemysłu pojawi się w środę i w czwartek. Na eurodolarze, jak wspomniałem, jesteśmy dość wysoko, jednak niewykluczona jest po tych wzrostach pewna korekta, co byłoby zjawiskiem zupełnie naturalnym. Taką korektę być może już widać na parach złotowych, gdzie obecnie na eurozłotym znajdujemy się w okolicach 4,0750, na USD/PLN w okolicach 3,10. Po decyzji o QE3 te czynniki krajowe z polskiej gospodarki i z Rady Polityki Pieniężnej dotyczące możliwej obniżki stóp procentowych nieco odeszły w zapomnienie. Można jednak się spodziewać, że w ciągu kilku tygodni prędzej czy później powrócą. Tyle informacji na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.